Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie drugie. Punkty C D dzielą kolejno odcinek A B o długości dwudziestu siedmiu centymetrów na trzy odcinki, których stosunek długości jest równy pięć do trzech do jednego. Jaka jest długość każdego z tych odcinków? No dobrze, wiemy, że długość odcinka A B wynosi dwadzieścia siedem centymetrów, więc mamy odcinek A B o długości dwudziestu siedmiu centymetrów. Na nim pojawiły się punkty C i D w taki sposób, że podzieliły on odcinek A B na trzy odcinki, czyli odcinek A C, C D i D B, których stosunek długości jest równy pięć do trzech do jednego. A więc ja zapisałem te odcinki jako pięć iks do trzy iks do jeden iks. No i wiemy, że suma tych trzech odcinków jest równa dwadzieścia siedem centymetrów. Zatem zapisujemy pięć iks plus trzy iks plus jeden iks jest równe dwadzieścia siedem. No i takie równanie sobie rozwiążemy. pięć iks plus trzy iks plus jeden iks to dziewięć iks jest równe dwadzieścia siedem. Gubimy dziewiątkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez dziewięć. Stąd x jest równy dwadzieścia siedem podzielić na dziewięć to trzy. Zatem odcinek D B będzie miał długość trzy centymetry. Odcinek C D to trzy razy x, czyli trzy razy trzy centymetry daje nam dziewięć centymetrów. I odcinek A C to pięć iks, czyli pięć razy trzy to piętnaście centymetrów. Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.